Okej. Ty, a ludzi? Jezus, ja nie mam ludzi, chłopie. Dużo mi ludzi poumierało. Eee... Przydałoby się do Warnapola zacumować. Przydałoby się jakieś ludzi wziąć w ogóle. Może, może na ziemi zrekrutuję ludzi, zobaczymy. Wydaje mi się, że będzie całkiem okej. Tylko widzisz, ja mam problem z, z dobrą armią, bo oni dużo giną, chłopaki. Dużo mam wpływów, trzysta siedemdziesiąt wpływów to wygląda całkiem spoko, nie? Wojna z batami, której nie mamy szans wygrać, bo nikt nie rekrutuje armii w moim tym. Będę musiał zaraz po, po możnych pobiegać. O Jezus. To jest trochę problem. No k***a, czy wy to słyszycie, jak chłop wierci? Zaraz mi się do mieszkania przewierci, chłopie. K***a, pokój z Batanią. Czaisz to, k***a? Widziałeś to, chłopie? Przecież ja już płynąłem na wojnę. Sam, a oni zawierają co sekundę pokoje. O co tu chodzi? Czy ta wojna nie trwała pięć minut nawet? Wypowiedzenie wojny Huzajczykom. Ja dole. <laughs> Co ten order? Haldara trzeba obalić. Ja muszę z nim pogadać. Gdzie ty jesteś? Ja muszę ha- z Haldarem pogadać, po pierwsze primo, i muszę się ożenić. Haldar gromadzi armię. Dobra, jedziemy do Haldara, płyniemy do Haldara. Muszę z nim pogadać, ożenić się z jego córką, bo inaczej widzę tego. Za niedługo będzie trzeba dążyć do tego, żeby Haldar po prostu umarł. To będzie fantastycznie. Mam tylko nadzieję, że mój Balgrad to wytrzyma, mający siedemset yy, osób. Twoje relacje z Balgradem. O, no chłop ma dwa tysiące ludzi. Jezus, ja mam tysiąc... Ale tu będzie bitwa zaraz. Ja cię pierdzielę. Haldwar, słuchaj, jest sprawa. Muszę z tobą pogadać po pierwsze, primo. Okej. I chcę z tobą o czymś porozmawiać. Chcę zaproponować sojusz, moją własną rękę. Szukają żony dla Tyrsif. Czy to jest dobra babeczka? Czy to jest dobra babeczka do ożenienia się? Tyrsif. Tyrsif. To jest córka Haldwara, więc mi się wydaje, że to może być dobra żona. Że to będę miał wtedy casus belli do tronu, jak się z nią ożenię. Wiesz, o co chodzi? To jest córka... To jest córka Haldera, to jest córka władcy tej frakcji, więc ją bierę, nie? Bo będę miał casus belli do tronu później. Muszę mu zapłacić trzydzieści siedem tysięcy, to w sumie niedużo jak za żonę. Dobra. Eee, gdzie ona jest? Tyrsif. Eee, wezwę ją do mnie, okej.
Przecież oni nas roz... nie? W sensie oni nas roz... Idziemy na tą bitwę, ale oni nas roz... Ci ludzie. Wiesz, jaka to będzie ogromna bitwa? Dwa tysiące, cztery tysiące ludzi będzie walczyć ze sobą, chłopie. Patrz. No cóż, walczymy, stary. Ja cię pier... Czemu po trzysta ludzi jest bitwa? Co jest? Naprawdę miałem tutaj wielkość bitwy bardzo wysoka. Ma być max. Chłopie, przecież oni nas roz... No, to nie jest nawet bitwa, to jest... Ty, zabiłem dwóch typów. Zabiłem trzech jarlów. To ładnie. Do potyczki konnej. Jakby mamy sześciu tych konnych. Co ty gadasz w ogóle, chłopie? Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to wygram, stary. Wygląda to źle. Ja nie mam ludzi już w ogóle. Ty, zabiłem bardzo dużo ich jarlów, nie? To jest fajne. Szkoda, że nie ma moda w Bannerlordzie, że za każde zabójstwo się leczysz, chłopie. To było koks. Do ataku. Dobrze, no atakujemy, no. Nie widzisz? Halvar, zabiłem pięćdziesiąt osób w tej bitwie. Nie dałeś mi nikogo, kim mógłbym dowodzić. No Kag nar do ataku, no atakuje przecież, ja już nie mam życia, chłopie. Przecież oni nas objeżdżają i nas zabijają. Przecież oni nas tu wyrżną wszystkich. Przecież ja nie mam jak się już bronić, chłopie. Widzisz to? Ja zabijam im większość kawalerii sam.
Ja cię pierdylam, no. Ja bym musiał po trzy osoby na zamachnięcie zabijać, dosłownie, żeby to wygrać. Nie mogę już ich bić, bo tu są łucznicy, jestem w zasięgu. Mamy przewagę liczebną w moralach armii? Nie, wróg ma przewagę w moralach. W moralach większe, o wiele większe ma. Nie wiem, no ja zginę, nie? To jest problem, stary. Jak zginę, no to Houston, we've got a problem, you know what I'm saying? Staram się nie ginąć, ale no. Ciężko. Na taką kawalerię to ciężko walczyć. I że mogliśmy zawalczyć z Batańczykami, którzy mają łuczników, a my byśmy w nich wjechali po prostu ciężką piechotą. No ale wiesz, o co chodzi. Też nie ja pomyślał inaczej. Nasza piechota powinna się zetrzeć z ich kawalerią. No to jest jedyna szansa. To jest taki rozpiździel podczas tej bitwy, że ja nie wiem, co tu się dzieje, chłopie. Ten ziomek tak dowodzi słabo. Powinniśmy zetrzeć ich piechotę na proch i ignorować kawalerię obecnie. I bylibyśmy w stanie to wygrać. Ja nie mogę tam podjechać, bo tam jest czterdziestu łuczników, chłopie. Wyobrażasz sobie, jakbym miał tego kompa, w sensie nie kompa, tylko konia, którego miałem na początku, jak on jeździł i miałbym w takiej bitwie brać udział? Przecież to była po prostu czysta tragedia. Oj, zginąłem. No ale bohatersko zabiłem dziewięćdziesiąt dwie osoby, nie? Więc wygraliśmy tą bitwę. Wygraliśmy dzięki mnie, wygraliśmy tą bitwę. Ja, tu wpadnie tyle expa, że to jest hit, chłopie. Co? Tylko tyle? Grykka ginie na polu bitwy. Okej, Grykka ginie na polu bitwy, szkoda. Do niewoli trafiasz, do niewoli trafiasz, do niewoli trafiasz. Okej, biorę jeńców. Nawet trochę ludzi mi przeżyło z tej bitwy. Nieźle. Okej, jakieś itemki wpadły, więc no trzeba być szczęśliwym, że coś wpadło. Słabo dostałem. Za taką bitwę? Balgrad daleko jestem od domu, chłopie.
Ty, no rozbiliśmy armię dwa tysiące, wiesz. To chyba w porządku. Nie no, nie mów mi, że on jakiś gówniany zamek będzie chciał zdobyć. Proszę cię. Po co? Strata zasobów. Trzeba było iść na duże miasto jakieś. Po co mi zamek w Dinar, no? Za jaką cholerę nam to? Dobra. Nasza przewaga to piechota ciężka, więc... Dobra, idźcie po prostu za mną, ja wam utoruję drogę, okej? Ojej. Chodźcie, żeby nie byli w stanie zrzucić, ja pierdzielę, no. O to chodzi. Łucznicy z... O kurka, dobra. Dobra, ja się bronię tutaj tylko. Chodź, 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 chodź. Więcej, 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 więcej. Nasza piechota to jest nasza przewaga na tych Nordach. Ci Nordzi mają dobrą piechotę. Jazdę mają żadną, ale piechotę mają naprawdę dobrą, nie? Więc to jest nasza przewaga na tym, tym. Że my wchodzimy po prostu tą piechotą i robimy zadymę i jest cześć, nie? Pięknie jest, chłopie. To więcej ludzi potrzeba i będzie git. No i o to chodziło właśnie. Teraz ja sobie zbiję piechotę na murach. Pięknie. Oni mnie zrzucą z murów, X D. O, to nawet w sumie worth it. Okej, i oni uciekają. No i o to chodziło. O kurde. Gówno. Myślałem, że tu się da przejść, a tutaj nic nie ma. Okej. Nie wiem, no ja mam przeczucie, że ja sam wybiłem pół garnizonu, nie? Moich przeciwników. X D. Lol.
A czemu oni nie idą? K- powiedz mi to. O, dopiero teraz zaczęli wchodzić. Ja już prawie sam bitwę skończyłem, chłopie. Ty, nie mogę wrócić tutaj. Ale jaja, czaisz? Nie mogę wrócić do osady. Aha. Zablokowałem się tutaj, stary. Nie mogę iść dalej. O, dobra, teraz. Dobra, weszli. Ilu ich zostało? Pięciu? Jezus, nie no, za to oblężenie to ja powinienem dostać order bohatera jakiegoś Związku Nordyckiego, bo ja praktycznie sam jeden mur wyczy- wyczyściłem kompletnie. W sumie git. Okej. Co z tego dostałem? sto piętnaście sławy, no czterdzieści procent łupów, no to akurat spoko. O. Ona była łuczniczką. Okej. La, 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 la. Dobra. I zamek w Dinar został zajęty, nie? Więc spoko. To niby fajnie, no, ale długofalowo to ja bym go nie chciał. O, dobra. Dzięki, że mi nie dacie się zamku, bo naprawdę tego raczej nie chcę. Ale po takim rozbiciu armii, no to... Za czym Huzajci zbiorą drugą armię, która ma dwa tysiące ludzi. Zawrzyj pokój z Huzajczykami, ale po co, jak mamy Battlecant zająć? Po co pokój? Przecież tu jest czterystu ludzi, chłopie. Nie zawierajcie żadnego pokoju. Po prostu szturmujcie Battlecant. Ja p***ole. I oni zaw... Nie, no co ty gadasz, chłopie? Oni, z... oni pokój wzięli z tymi. Boże, głowa mnie boli. Chłopy wzięły pokój z nimi z jakiegoś powodu. Dlaczego oni podpisali z nimi pokój? Przecież to było bez sensu kompletnie. Przejęłem sobie Balgrada i jest fantastycznie. Nie? On jest nordycki, zarządza miastem, dobrobyt rośnie, więc jest zarąbiście. Rozbudowujemy się już coraz lepiej, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sturgi atakujcie. No ja bym poatakował Sturgi, ale jak ostatnia wojna ze Sturgi skończyła się w sekundę, chłopie. Wiesz, co chodzi?
Chociaż jestem zdania, że powinniśmy napaść na Warna, Warnapol i Sibir i go zająć. Całkowicie. I zamek w off. Jakbyśmy to mieli dla siebie, ło kurde, bylibyśmy nie do pokonania. O, zagłosuj za wypowiedzenie wojny z Turkijczykom. No i widzisz, okazja się zdarzyła, nie? Fajnie było, jakby Haldar zdechł w bitwie i ja bym wtedy przejął kontrolę. To było super. Eee, zajęcie Tialu by nam w sumie nic nie dało. Eee, zbierzemy się tutaj, <clears throat> przy Warnopolu. Bo chciałbym... Warnopol to jest tu, Boże, mi się pomyliło. Chciałbym, żeby moi ludzie tu doszli. Bo nie wiem, skąd oni płyną. Oni pewnie płyną z zakątka każdego imperium, nie? Ale wydaje mi się, że zajęcie Warnapolu to powinno być zrobione od razu z bomby. Dobra, ładnie. Dobra, mamy ekipę. Ona płynie do nas, dobra. siedemset dziewięćdziesiąt obrońców. Czekaj, zobaczmy, czy tu jest dużo jedzenia w tym mieście. trzydzieści dwa dni, to możemy zapomnieć o głodzeniu, chłopie. Spróbujmy Sibir wziąć. siedemset ludzi to jest za dużo. W Sybirze jest sześćset, okej. I pięćdziesiąt dwa dni jedzenia. Ja pierdzielę. Oj, panie, panie. Dużo ludzi tu umrze. Mury Sybiru zostały przerwane. Mi się wydaje, że tu nie ma co się pierdzielić. Tu trzeba po prostu wjechać w ten Sibir i wyrżnąć całą osadę, przejąć ją, jeżeli da radę dla mnie. I wtedy miałbym Sibir i Balgrad, oczywiście. I wydaje mi się, że byłbym naprawdę mocny, kurde. Ym, w razie czego. I tu od razu nie ma się co bawić, tu ich trzeba po prostu wysłać do ataku wszystkich. Co nie? Ale teraz wygląda jak prawdziwy wiking, nie? Kozak. Oczywiście wjeżdżam jak, jak najhardkorowo i mogę, nie? Dzień dobry. Wymień ten nocnik na głowie. Nie no, dobry jest hełm, chłopie. Co ty gadasz? Nordycki taki. A tu nikt nie wchodzi. Dobra, łe, iks de. To nasi jednym wejściem weszli, dobra. Wjeżdżać, kurde, przecież jesteśmy o wiele silniejsi. Straty to żadne. Co to jest siedemdziesięciu ludzi, chłopie?
Kurde, chciałem stąd wyjść, nie? Serio. Oh, no wypuśćcie mnie do jasnej cholery. No i to było dobre oblężenie, to było dobrze przeprowadzone oblężenie. Straty praktycznie żadne. stu trzydziestu ludzi. Wszyscy zostali wybici. Sibir powinien być mój, tylko że mury roz... To jest trochę problematyczne, nie? Tak szczerze. No i wygrane oblężenie Sybiru, pięknie. Sław... A i mało sławy i w ogóle tych wpływów. Głupie to jest. Sibir to nic nie miał, jest tak biednym miastem, chłopie. Okej. Poczekajmy sobie w Sybirze teraz, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej. Owner of the Zamek off. Okej, to tutaj nie byłem brany pod uwagę. Może w Sybirze będę brany pod uwagę. To było spoko. Czy będę brany w Sybirze pod uwagę? Do wzięcia tego zamku? Stary, w dupie mnie mają. Gautark, Haldar i Murin. Ja pierdzielę. Nie dostałem Sybiru. Pos... O kurde, trochę lipa. W du... Ja zdobyłem im osadę, oni mnie w dupę mieli. Dobra. Zaatakują burzą oblężniczy. tysiąc dwieście. O. Ale to będzie bitwa kolejna, duża, kolejna ogromna bitwa, chłopie. Jezus, jeszcze w pełnej ciemnicy. Ja pierdylam, nie? W pełnej ciemnicy, stary. Jasny ch- Ludzie, przecież ja tu nic nie widzę, stary. Dosłownie nic nie widzę, stary. Czekaj, zrób tak, że będziesz tu łucznicy, a tu piechota. Kurwa, nie się bronić.
Warrior! My group! Warriors! Get warriors! Get rider onwards! Soldiers! Move!
No to chyba bajo bajo Sturgia, co? Chyba bajo bajo Sturgia. Bo teraz Sturgia się wbije moją piechotę i stanie plecami do moich łuczników, chłopie. Powinna być egzekucja, nie?
Hear me! Scatter! Hear me! Get moving! Footmen! Move out!
Okay.
Warrior! Warrior! Make a shield wall! Warrior! Onward!
Ja nic nie widzę w tej bitwie, kurde no. Jak stoję w takiej ciemności. Okej, wróg uciekł. Za taką bitwę czterdzieści pięć sławy?
I yield.
Boże, jaka bzdura. I to jeszcze na zboostowanym, chłopie. Tysięczna armia pod zamkiem Off padła, chłopie. Odblokowało to całkowicie drogę do zniszczenia Sturgii. Chodź ze mną na Warnapol, czaisz? Boże, chodź ze mną, ziomek. Nie no, poczekaj, muszę ludzi dobrać, bo to jest tragedia. Muszę wykorzystać wpływy, których nie mam. Okej, no zacznę to oblegać, a czy on przyjdzie na z pomocą? Jedzie do mnie, dobra. Czy ten yy, pajac przejmie kontrolę nad tym, bo jest lordem, czy czymś takim? Zaraz zobaczymy. Nie no. Stary, on przejął mi kontrolę nad oblężeniem, ten ziomek. Wiesz, o co chodzi? Przejął mi kontrolę nad oblężeniem, stary. Nie, to jest nienormalne. Oj, kur... Pisali pokój teraz. Ja p***ole. Boże kochany. Czaisz? Oni podpisali pokój. Mogliśmy rozjebać Warnawopol, zająć go i dopiero podpisać pokój, chłopie. I mielibyśmy Sibir, Warnawopol, bylibyśmy super silni tymi Nordami. Patrz, Sturgia, zaproponuj wypowiedzenie wojny, poparcie sto procent. Tak, czas wypowiedzieć wojnę.
Czaisz tą logikę? To po co braliście pokój? Teraz ja nie mam pieniędzy na to, żeby armię zrobić, chłopie. No i jest fantastycznie, że oni mają armię, ale no ja nie mam teraz pieniędzy na armię. W sensie wpływów, nie? Żeby zrobić.